Infinity – bez granic. Pod takim tytułem szóstego kwietnia w sali wystawowej Opery i Filharmonii Podlaskiej odbył się wernisaż prac Agnieszki Olczak. Obiekty szklane, rzeźbiarsko-malarskie, o niesamowitych kształtach cieszą oko gości odwiedzających wystawę. Nietuzinkowy jest fakt, iż szkło, by nadać mu kształt, podlega obróbce termicznej w ośmiuset stopniach i więcej, co dodatkowo dodaje pikanterii pracom. Wystawę podziwiać można do dwudziestego szóstego maja.
Pani Agnieszko, proszę powiedzieć mi, co panią inspiruje do tworzenia tak pięknych prac ze szkła?
Codzienność, życie, natura i to, co mamy, e, relacje międzyludzkie, to, co między nami jest, a jest największą dla mnie inspiracją.
Infinity, bez granic. Skąd ten tytuł się wziął tej wystawy całej?
Tak naprawdę szkło jest, nie ma granic, jest nieograniczone w możliwościach, a, i nasze życie też nie ma granic. Zaczyna się, kończy, ale co jest poza? Możemy sobie zadawać wiele pytań i na nie tak naprawdę nie uzyskać jednoznacznej odpowiedzi. I tak samo tutaj jest te infinity, to jest ta bezgraniczność.
Wiadomo, że szkło wymaga obróbki termicznej. Samo, z samego szkła tak się nie, nie wytworzy takich płaskorzeźb, obrazów i tak dalej. Proszę powiedzieć, wiele razy się pani poparzyła?
E, może nie tyle poparzyła, co prawda eksperymentuję, uwielbiam eksperymentować, podnosić piec i otwierać, jak jest najwyższa temperatura, jak szkło się topi, jest wtedy plastyczne i sprawdzać, co się dzieje, e, ale no nie mogę go dotykać, tak? Przy, jednak przy temperaturach powyżej ośmiuset stopni, no to, to chyba byłoby po moich palcach.